Dzień dobry, witamy serdecznie. Jesteśmy po kolejnym treningu w Alanii. Dzisiaj zauważyliśmy na treningu bramkarskim e, nowego testowanego zawodnika. Chciałem się zapytać e, tutaj trenera Łukasza, co myśli o tym, bo okazuje się, że Tomek Siemieniec jest szansa, żeby po prostu też bronił.
Umiejętności ma bardzo wysokie.
A jak skoczność Tomka w tej chwili wygląda?
Skoczność bardzo jest dynamiczny, wyskok dosiężny, skoczył aż do siedemdziesięciu. Skoczność, jak niczym tygrys się zachowywał. Przez lata gry w Cracovii jednak no, tych umiejętności piłkarskich się nie zapomina.
Mamy zawodnika, który może grać na każdej pozycji.
Bardzo jest to uniwersalny zawodnik.
W pierwszym meczu z Okocimskim Brzesko największe szanse ma, żeby wyjść na jakiej pozycji?
Spokojnie, musimy go pomalutku wprowadzać.
Czy tak.
Rzucimy go na głęboką wodę, to po prostu zrobimy mu krzywdę.
Pomagać.
Sprawdźmy go piętnaście minut w sparingu z... Yy...
U F O. <laughs> Zespół chyba ma nazwę U F O.
Obawiam się, że tam jest bardzo bogaty sponsor, który ściąga zawodników za grube miliony i...
Jest szansa, że może nam podkraść Tomka. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia jutro na sparingu.